Dzień dobry, widzowie kochani, z tej strony Kuba Koki, witam was w kolejnym filmie. No i dzisiaj powiem wam układ filmów na święta, bo już u mnie w szkole wystawili oceny i to oznacza, że będę mieć więcej filmów na nagrywanie, więc powiedzmy na spokojnie. Więc od następnego tygodnia, bo jeszcze w tym tygodniu będą normalnie filmy, czyli w środę i w sobotę. W środę prawdopodobnie będzie kolejny jakiś normalny film, bo jeszcze remonty u mnie robią, więc niestety może nie być jeszcze jutro przygód Drwala, ale prawdopodobnie już od następnego tygodnia wystartuje, bo już się powoli kończą. A w sobotę prawdopodobnie będzie Minecraft, no, przetrwanie albo może no, komentarze, albo przetestujemy grę, bo to dawno gry nie testowaliśmy, ale no nie wiem, jaką grę przetestować. Among Us nie chce mi się testować, bo to każdy nagrywa i pewnie każdy wie, jak to działa, i po co mi to testować? Chyba że po prostu mi zaproponujecie, żebym zagrał. Jeżeli chcecie, żebym zagrał w Among Us, to po prostu napiszcie mi w komentarzu. Dobra, no to 21 jakby zacznie się nowy terminarz filmów, no i we wtorek będą właśnie przygody Drwala. W czwartki będą takie filmy pokroju Marian, mapy Google'a, no i właśnie te testowanie gier. A w sobotę będzie Minecraft i World of Tanks Blitz. Kurka, listopad mi się plączył, to mamy z powrotem grudzień, no i będzie tak: wtorek, czwartek i sobota. Gdzie w czwartek 24 postaram się zrobić taki film z Marianem. Tak, tak, chcieliście byście Marian, zrobimy taki świąteczny odcinek z Marianem. No i chyba wolne są do 22, więc będzie tak. Więc ostatni film pokaże się od 23 grudnia, potem z powrotem wrócimy do śród i soboty, no chyba że plan akcji mi się zmieni, no i na przykład będę mieć w piątek na przykład najwięcej czasu na przykład na nagrywanie, bo będę mieć najmniej lekcji i najmniej jakby zajęć. Więc to było wszystko. Jeszcze tutaj pokażę jeszcze raz, jak będzie, pozaznaczam może kropkami, kiedy będą filmy nagrywane, więc to było wszystko. Mam nadzieję, że się dowiedzieliście, jak będę teraz nagrywać, więc to był Kuba Koki, was wszystkich żegnam, na razie.